Mm, dzisiaj taki smakowity kąsek na warsztacie. Na zmianę oleju. No ładnie to wygląda. Mm, zameczek na podczerwień. A jeszcze to odpalimy. Tutaj elegancko w środku. Przebieg sto dziewiętnaście. No, auto ma w rok zrobione jakieś tysiąc, tysiąc dwieście kilometrów. Także zlejemy czysty olej. No ale trzeba to trzeba. Zagada. Mm, na widok kluczyka. No, męsko gada. Dobra, jedziemy. Samy drive'a. Pyk. Dobra, zobaczymy, jak wygląda roczny olej, który ma tysiąc kilometrów. Tak, tu może mnie tu zaatakować. Tu, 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 tu. Dobra. Dobra, lecimy. Ciach, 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 ciach. Uuu. No. Czyściutki, czego się można było spodziewać. To wygląda brzydko, ale na kluczu już wygląda na czyściutki. Oj. Ładny. Ja osiem i pół litra takiego nowego oleju. W diabły. Dobra, niech się spuszcza. Mhm. Napchane tutaj w opór. Ale dało się znaleźć ładne miejsce na filtr oleju. Volkswagen, Audi, uczcie się. A gdzieś wepchane kurwa od spodu. Trzeba po pachę w łokciu się upierdolić. Po pachę w łokciu, po pachę w oleju. Blisko byłem. Ładniutko tutaj. A co to za pajączek? Co to za pajączek? Źródło problemów. Ale nie tutaj. No to jak ładniutko wszystko wygląda. Coś za jasno.
Ładnie, ładnie. Ładnie, ładnie. Mhm. Dobra, odkręcamy filtera. Mm, jak Niemcy to Niemcy. Filterek Hengst. Jak ładniutko, czyściutko tutaj w środku. Tutaj pod pokrywką filtra. Mm, samo złoto. Dobra, ściągnąłem obudowę, żeby zobaczyć filterki powietrza. No ale tutaj czego się można spodziewać. Filtry mają dwa lata. No. Przejechane może trzy tysiące kilometrów. Wiem jak nowe. Tutaj jakiegoś troszeczkę jakiś muszek w jednym miejscu. Co się tu zbiera? Tak to? No, nowy filtr. No, tego nie będziemy wymieniać, to nie ma w ogóle sensu. Man. No, nie byle jaki. Tu. Ciach. Zobaczymy drugi. Ale to pewnie będzie wyglądało tak samo. Drugi filterek. No pewno. Nowe. Nowe. Nie wiem, czy to dobrze pokażę, ale one są nowe. Tak. Zostają na kolejne dwa lata. Ciach. O, tu jest jakaś karteczka z wymiany oleju. Ale to nie jest ostatnia wymiana, jaka była. Czy to jest wymiana ile? siedem tysięcy kilometrów temu i cztery lata temu. No. siedem tysięcy w cztery lata. Taki ładny, że aż szkoda jeździć. No, tutaj przeczyściliśmy oczywiście elegancko. Żeby żadnych muszek nie było, poodkurzaliśmy. No ale to prawie nie było co. Przepływomierz też czysty. Picobello. Wkładamy filterki z powrotem. I cyk, wkładamy nowy filterek Manna. Pyk. Pyk. Pięknie. Tutaj na klapce mamy już nowe o-ringi. Wjeżdża klapka. Ciach, ciach, ciach. Hop, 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 hop. Trzeba gdzieś tam ją trafić. Dobra, potrzebuję drugiej ręki. A zalewamy świeżą oliwę. Chciałem jeszcze tylko pokazać, jak tutaj jest czyściutko, pięknie. No nowy wóz. Nowy wóz.
Żeby wszystkie silniki tak wyglądały. Miód malina.